Cześć, witam na kanale METAL-FACH Technika Grzewcza. Ja nazywam się Łukasz Dzienis i w dzisiejszym materiale zaprezentuję, w jaki sposób złożyć zbiornik paliwa do kotła SLIM PELLET MINI. Zapraszam do materiału. Kocioł SLIM PELLET MINI ze względu na swoje kompaktowe wymiary i możliwość zamontowania w małej kotłowni ma także kompaktowy zbiornik, który niestety musimy sami we własnym zakresie zmontować. W dzisiejszym materiale zaprezentujemy cały proces, jak należy to przeprowadzić, przy użyciu jakich narzędzi. A więc zapraszam do samego procesu. Zbiornik do kotła SLIM PELLET MINI dołączony jest do kotła w częściach. Mamy tutaj na stole przed sobą wszystkie składowe części. Razem z częściami dołączona jest także instrukcja montażu, potrzebne śruby oraz klucz. W dzisiejszym materiale jednak posłużymy się wkrętarką. W pierwszej kolejności powinniśmy na podstawie wykazu części w instrukcji sprawdzić kompletność całego zestawu. Więc w tym momencie przejdziemy do prawidłowej części składania. Składanie zaczniemy od przymocowania i skręcenia nóg. Nogi składają się z dwóch części, z jednej długiej, drugiej krótkiej z zamontowaną na końcu stopką. Stopkę możemy regulować w zależności od naszych potrzeb. I teraz, jeżeli chodzi o tą część, ma ona dwa typy otworów. Zbiornik może być wyższy bądź też niższy. W zależności od naszych preferencji naszej kotłowni możemy to zrobić w jaki sposób. Część krótszą umieszczamy w wewnętrznej stronie. Następnie przekładamy śruby i mocujemy. Pamiętamy, aby ta część była po stronie wewnętrznej. Jedną nogę mamy gotową. Czynność powtarzamy dla trzech kolejnych.
Wszystkie nogi mamy już skręcone. Odkładamy je na bok. Teraz możemy przejść do zmontowania spodu zbiornika. W tym wypadku potrzebujemy wziąć dwie części. Kładziemy jedną, bierzemy dwie śruby i otworami przykręcamy śruby do wcześniej przygotowanych nitonakrętek. Zaleca się, aby na tym etapie nie dokręcać wszystkich śrub do końca, tak abyśmy mieli możliwość lekkiej modyfikacji. Wszystko dokręcamy ręcznie. Nie używamy na razie żadnych narzędzi. Chodzi o to, żeby była możliwość jeszcze delikatnej manipulacji. Następnie powinniśmy zmontować syp. Jednakże syp w nowych wersjach jest już gotowy i zmontowany. A więc możemy przejść do kolejnego kroku. Po złożeniu spodu zasobnika bierzemy jedną boczną ściankę. I teraz tak, boczna ścianka ma jedno zagięcie i ma dwa zagięcia. Dwoma zagięciami do góry, jednym do boku. Element ustawiamy po wewnętrznej części i łapiemy trzema śrubami. Dokręcamy ręcznie. Następnie kładziemy to na bok i bierzemy kolejną ściankę. Analogicznie podwójnym zagięciem do góry.
I teraz zostało nam tylko przykręcenie nóg, a więc bierzemy jedną nogę, przykładamy odpowiednio. Po skręceniu całości stawiamy zbiornik na nóżkach. Po ustawieniu zbiornika na nogach możemy przystąpić do przymocowania zsypu. Jest mocowany przy pomocy 4 śrub, a więc wkładamy do środka. Po przykręceniu możemy przejść do dokręcania maksymalnie. Po dokręceniu możemy rozpocząć dokręcanie całej reszty śrub już domyślnie do końca.
Po skręceniu możemy założyć na górę pokrywę oraz zmocować rurę podającą. Zakładamy i zbiornik jest złożony. Ewentualną korektę poziomów możemy dokonać za pomocą regulowanych nóżek. Zbiornik mamy złożony. To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Zachęcam do zostawiania komentarzy, a także do zasubskrybowania naszego kanału i polajkowania fanpage'a. Do zobaczenia za tydzień w czwartek. Cześć!